Stadiony Portugalii w 24 godziny to coś, o czym myślałem od dawna. 18 drużyn, Portugalia kontynentalna, dwie wyspy, 6 lotów samolotem. Zabieram Was w podróż, która na pewno mrozi krew w żyłach, bo przecież na odwiedzenie wszystkich stadionów mamy tylko 24 godziny. Górzyste tereny, trudne warunki dojazdy, uciekający czas i zwątpienie, którego nie dało się uniknąć. 2 dni przed naszym wylotem wydarzyła się <laughs> bardzo nieprzyjemna sytuacja, gdzie już mieliśmy rozpisane wszystkie loty samolotem, mieliśmy wynajęte samochody, zarezerwowane hotele, rozpisany cały po prostu plan podróży. Okazało się, że popełniliśmy bardzo wielki błąd.
Była taka szczególna chwila, chyba 2 dni przed wylotem. Siedziałem sobie u moich dziadków na obiedzie i dzwoni do mnie Kacper i mówi, że no coś się nie zgadza odnośnie naszego wyjazdu.
Jeden ze stadionów, który znajdował się w Portugalii kontynentalnej, a raczej miał się tam znajdować, okazało się, że znajduje się na Azorach. Ocean Atlantycki, kolejne dodatkowe loty. W skrócie, jak to zobaczyłem, naprawdę zrobiło mi się słabo, bo musieliśmy wymyślić nowy plan, ale pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, że jednak tego nie uda się zrobić.
Próbowaliśmy na wszelkie sposoby ten temat wyjaśnić.
I zaczęliśmy rozpisywać całkowicie nową trasę. Było to dla nas bardzo trudne, bo przede wszystkim była presja czasu. My przedtem szykowaliśmy się 2 miesiące, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
No, można powiedzieć z 10-8 godzin przy komputerze planowaliśmy każdy lot, każdy przejazd, kolejność wszystkich miast.
Całkowicie trasa się zmieniła. Mieliśmy zaczynać na Maderze, a koniec końców Madera była przedostatnim naszym przystankiem w stadionach w 24 godziny. A Lizbona, gdzie mieliśmy praktycznie tam kończyć nasze wyzwanie, była naszym takim punktem docelowym, gdzie będziemy się szykować do całej podróży, ale też do końca nie byliśmy przekonani do niej, no bo cały czas zostało znak zapytania, czy uda nam się zrobić stadiony w odpowiednim czasie. Więc zapinamy pasy, siadamy głęboko w fotelach i zaczynamy. Sprawa wygląda tak, że nadaliśmy bagaże i lecimy do Portugalii zrobić stadiony Ligi Portugalskiej w 24 godziny. No to lecimy, kierunek Lizbona.
Znajdujemy się aktualnie w Lizbonie. W tym miejscu będziemy szynkować się do naszej trasy. Wystartujemy w bardzo nietypową podróż, bo będziemy odwiedzać wszystkie 18 stadionów Ligi Portugalskiej. Dla nas wszystkich jest to niesamowite przeżycie, a cel charytatywny, który jest, na pewno nas napędza, bo chcemy pomóc siedmioletniemu Igorowi.
Moje nazwisko Dariusz Bąchur, jestem ojcem Igora. Nie taka szczęśliwa historia zaczęła się, miał 14 miesięcy, wyskoczył mu taka kulka na nodze, tak jakby uderzenie, siniak, coś takiego. Wyszło, że to jest nowotwór złośliwy. Po 4 latach skończyliśmy i było spokoju 2 lata i odnowił się z powrotem. Była wznowa w tamtym roku na wiosnę. Nowotwór złośliwy tej samej kończyny. No i zakończyło się to amputacją. No i teraz chemię skończył 2 tygodnie temu.
Jestem Igor, mam 7 lat, zachorowałam na wznowę i nie mam nogi i zbieram na protezę. Nie mogę się doczekać, jak będę grał w przyszłości w piłkę. Zapraszam na moją zbiórkę, pozdrawiam.
Zbieramy pieniążki na protezę, żeby dziecko po prostu rozwijało się tak jak wszyscy inni rówieśnicy. Przede wszystkim to ja powiem szczerze, to jest podpora nasza, bo jakby nie on, no to my byśmy inaczej to przyjęli. No i jest dzielny przede wszystkim, no, duma ojca jak nic.
Pierwszego dnia, jak dolecieliśmy, to po prostu chcieliśmy jeszcze chwilę odpocząć, zobaczyć, jak wygląda Lizbona. No i muszę Wam powiedzieć, że ona jest naprawdę ładna. Chcemy przede wszystkim pomóc młodemu zawodnikowi Amp Footballu, zebrać dla niego pieniążki na jego protezę. No i tutaj włączyło się wielu piłkarzy. Możecie licytować ich koszulki, a więcej informacji będzie w dalszej części materiału. Drugiego dnia wybraliśmy się na mecz Sportingu z Manchesterem City, a ten film możecie już zobaczyć u mnie na kanale. Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy teraz po wynajęcie samochodu. Musimy wziąć jakąś furę, żeby przejechać stadiony. Mamy dzień do rozpoczęcia naszego wyzwania. Jeszcze trzeba jakieś zrobić zakupy. Wszystko zobaczycie. Zaraz Wam pokażemy, jaką mamy tutaj strzałę do objechania naszych stadionów, ale na początku czekamy na osobę, która nas obsłuży i przede wszystkim osobę, która będzie rozmawiać po angielsku, bo na razie to po migowemu.
No i tym samochodem właśnie mieliśmy objechać te wszystkie stadiony na kontynentalnej części Portugalii.
Mamy mały problem. Okazało się, że bez karty kredytowej w pierwszej wypożyczalni, w której byliśmy, Nie wypożyczymy auta, więc teraz musimy poszukać czegoś innego i no jest to dosyć duży problem, no bo bez tego nie zrobimy stadionów.
Bez karty kredytowej w Portugalii praktycznie samochodu się nie da wypożyczyć, jest to bardzo trudne.
Byłem cały zestresowany, rzeczywiście zacząłem przejmować się, czy w ogóle uda nam się ogarnąć jakieś auto dzień przed wyjazdem. Mieliśmy jakieś 24 godziny, żeby zdobyć to auto, żeby po prostu ruszyć w naszą podróż, która była zaplanowana. Jakbyśmy w Lizbonie nie wynajęli w przeciągu, powiedzmy, no nie wiem, no nawet tych 24 godzin teraz samochodu, to jutro by stadiony w ogóle się nie odbyły, <laughs> więc dużo stresu, ale na szczęście wszystko jest ogarnięte. Wynajęliśmy samochód, no i tak naprawdę kolejny problem przez nas został sprawnie rozwiązany. To jest nasza fura, którą będziemy robić stadiony Ligi Portugalskiej w 24 godziny, chociażby w tej kontynentalnej Portugalii. Wygląda ładnie, jedziemy. Jedziemy teraz do hotelu po resztę brygady i dzisiaj jeszcze ogólnie musimy zrobić zakupy w Lizbonie, więc będzie się trochę jeszcze dzisiaj działo. Pierwsze wrażenia odnośnie samochodu, na pewno wygodny i dużo miejsca to jest, a podczas takiej podróży <laughs> 24-godzinnej na pewno się nam to przyda. Przyjemnie się jeździ w sumie na razie w Lizbonie. Był taki trochę na początku strach, jak jeździliśmy Uberami, no bo rzeczywiście tutaj niektóre osoby jeżdżą bardzo podobnie jak we Włoszech, czyli no bez zasad ruchu drogowego, nie? Ogólnie. Przed chwilą babka jechała na migaczu jakieś 500 metrów na prostej drodze, więc tak tutaj po prostu jest. Zepsuł lampkę. No zepsuł.
O nie, to nie ja!
To on.
To nie.
To on!
Nie, to on tu śpi, on jest taki duży, że pewnie zahaczył głową.
A on jest taki mały, że pewnie się skradł w nocy i to przekrzywił.
Co się tak bawi?
Patrz.
Zobacz, nawet nagrał, jak lampkę zepsuł, patrz.
No dokładnie. Teraz jedziemy do Portimao, pierwszy przystanek.
Portimao, tak, zgadza się.
Tak jest. Portimonense.
Widzimy się już na miejscu.
Tak jest.
Plan był taki, że o godzinie 10 wyjedziemy sobie do Portimao. Przede wszystkim dlatego, że jest to bardzo ładne miejsce. Chcieliśmy wykorzystać teren, a także plażę, która się tam znajduje, żeby zrobić jeszcze kilka mocnych fotek. Do Portimao mamy niecałą godzinę drogi jeszcze. Widzę, że jest bardzo mały ruch i to na pewno będzie nam sprzyjać podczas tej całej akcji. Więc miejmy nadzieję, że tak zostanie do samego końca. Wydaje mi się, że najwięcej czasu będziemy tracić w miastach typu Lizbona, Porto. <laughs> Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Dojeżdżamy, mamy 7 minut do celu. Pierwszy stadion i o równej 15 zaczynamy nasze wyzwanie.
Wybiła godzina 15. Zaczynamy wyzwanie. Stadiony Ligi Portugalskiej w 24 godziny. Pierwszy nasz przystanek Portimonense. Lecimy do drugiego. I to zdjęcie zrobimy, nie? Dobra. Ale jest gorąco, co? Trasa wygląda tak, że zaczynamy w Portimao i będziemy kończyć na Azorach. Cała trasa, tą, którą zaplanowaliśmy przed wyjazdem, się zmieniła, no ale jest to do zrobienia, to jest najważniejsze. Ej, to szybko pali, to przecież jak będziemy za Lizboną, to już w ogóle będzie. Masakra.
No tak, no takie samochody tyle palą.
Jeszcze coś musimy zjeść, ale nie wiem tutaj. O, dobrze, ile? 60 euro. Jesteśmy w drodze do Lizbony i chciałem zaznaczyć bardzo ważną rzecz. Mianowicie podczas tej całej akcji idzie pomoc. Pomoc dla 7-letniego Igora. Jak możemy pomóc? Już Wam opowiadam. Możemy przede wszystkim wpłacać pieniążki na zbiórkę, która jest utworzona. Link do tej zbiórki znajdziecie w opisie tego filmu, ale także możecie licytować koszulki, które przekazali na licytację piłkarze podczas tej całej akcji, m.in. Robert Lewandowski, Sławomir Peszko, Kuba Kamiński. Jak widzicie, mam koszulkę z autografem Cristiano Ronaldo. Jest to jedna z tych wielu perełek, które można wylicytować, a te pieniążki, które będą zebrane z licytacji, trafią po prostu na zrzutkę Igora. Zbieramy mu na protezę, która kosztuje około 40 tysięcy złotych. Przede wszystkim ta proteza jest mu potrzebna do tego, żeby mógł on normalnie funkcjonować. Dojeżdżamy do Lizbony, teraz zatrzymaliśmy się na jedzenie, zanim wjedziemy do tego centrum, bo tam może nam się długo zejść, to sobie coś jeszcze zjemy.
Praktycznie przy autostradzie nie było za wiele restauracji. Jedyne co znaleźliśmy to stacja benzynowa. No i pomyśleliśmy sobie, że tak jak na polskich stacjach znajdziemy tam jakiegoś hot doga, burgera czy coś. No i burgery znaleźliśmy.
Nie była to najlepsza rzecz, jaką w życiu jadłem.
Może <laughs> nie wypada tak mówić, ale było to najobrzydliwsze chyba, co jadłem od dłuższego czasu. A tak złych burgerów to na pewno nie jadłem. Nasz operator był tak głodny, <laughs> że zjadł oba, ale cała reszta drużyny po pierwszym gryzie stwierdziła, że nie da rady. No i niestety głodni musieliśmy ruszyć dalej.
Najdłuższy odcinek drogi podczas tej trasy, taki, że ze stadionu na stadion pokonany, 2,5 godziny, zjedliśmy jeszcze. No i wjeżdżamy do Lizbony. Dobra, zamykamy furę. Tam jest stadion, idziemy pod niego. Jesteśmy już na stadionie drugim, Belenense. Szybko tutaj możemy zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze szybko pykniesz mi zdjęcie? 45 minut, musimy pojechać i potem znowu będziemy wracać do Lizbony.
Estoril Praha?
Tano.
Dobra.
Estadio Antonio Coimbra da Mota. Jest to stadion klubu Estoril Praia. Oczywiście trzeba się śpieszyć, bo jeszcze dwa stadiony są w Lizbonie, więc tutaj szybka fotka. Chodźcie trochę bliżej podejdziemy.
Dobra, mamy. Gdzie teraz jedziemy?
Benfica albo Sport.
Chyba pierwsza będzie Benfica. Tak, no Benfica, potem Sporting i później ciśniemy już dalej, nie? Będziemy w ogóle jeszcze będziemy jeszcze jechać obok tego lotniska, gdzie lądowaliśmy, więc śmieszna sytuacja. Estadio da Luz, niestety musimy troszeczkę tam bliżej podejść, bo no tak tego zaliczyć nie możemy. Jest trochę do stadionu, zaparkowaliśmy na parkingu, więc zaraz się widzimy pod stadionem. Kurde, jak przez to zdjęcie nie zdążymy na stadion, to będzie beka, nie? Tak 2 minuty. Jest! Mamy czwarty stadion, teraz Sporting Lizbona, lecimy. A nie, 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 nie. Sporting, nie Lizbona, pamiętajcie, Sporting. Przedwczoraj byliśmy na meczu Ligi Mistrzów na Estadio José Alvalade. Teraz jesteśmy podczas akcji Stadiony Ligi Portugalskiej w 24 godziny.
Jak już wróciliśmy do Lizbony, to później wyruszyliśmy do Tondeli. Ta trasa minęła nam bardzo przyjemnie, bardzo miło.
Dojechaliśmy do kolejnej lokalizacji. Szósty klub, Tondela. Teraz podejdziemy bliżej i pokażę Wam, jak wygląda ten stadion, ale on jest dosyć mały. Tutaj jest ogólnie 30 tysięcy mieszkańców, on może pomieścić blisko 5 tysięcy. Musimy troszeczkę przyspieszyć z racji tego, że spieszymy się na samolot, który mamy po prostu z Porto na Maderę.
Kolejnym odcinkiem drogi była trasa pomiędzy Tondelą a Aruką. I była to chyba najbardziej przerażająca trasa, jaką odbyłem w moim życiu.
Przede wszystkim dlatego, że ona się dłużyła, ale też była bardzo, bardzo niebezpieczna.
Na prawie pół godziny jedziemy stale pod górę i co chwila mamy jakiś taki prześwit na jakieś rzeczy w dół.
Później, nawet nie wiem kiedy, ciężko mi określić moment, w którym zjechaliśmy w jakąś poboczną drogę i ona prowadziła nas przez przepaście z prawej, z lewej strony. Oprócz tego mgła.
Tak szczerze, w tym momencie to ważniejsze, żeby nam się nic nie stało, nie?
Cały czas się wznosiliśmy, zaczynało być coraz zimniej. Co mi szkodzi barierki dorobić. A najgorsze w tym wszystkim było to, że drogi były bardzo wąskie, a wokół nas wszędzie były przepaście. Wielkie urwiska, pewnie po kilkaset metrów w dół i my wszyscy <laughs> autentycznie baliśmy się o swoje życie w tym momencie.
Nie było w ogóle zasięgu. Zero innych samochodów, same znaki z jakimiś dzikami, inną zwierzyną, które mogą po prostu wybiegać nam na drogę. No i zaczęło robić się naprawdę bardzo, bardzo nieciekawie. Nigdy w życiu nie jechałem taką trasą.
Cywilizacja, Aruka.
Dawno się tak nie bałem. Dojedźmy na stadion i...
Miejmy to z głowy po prostu.
Siódmy przystanek, Aruka, stadion zaliczony, jedziemy dalej. Bardzo ciężka trasa i naprawdę tak ciężkiego odcinka to jeszcze tutaj nie mieliśmy. Jedziemy.
Ty mogę stanąć?
Chyba tak, no to był parking po prawej, no to jest parking. Tutaj sobie stań w tej kostce.
Dojechaliśmy. Ósmy stadion Pacos de Ferreira. Nagrywam Instastory dla widza, że jesteśmy. Słuchajcie, dojechaliśmy na ósmy stadion. Ciśniemy naprawdę cały czas do przodu. Pacos de Ferreira. Meldujemy się, jedziemy dalej. Już się robi dosyć późno. Serio, długo się zastanawiałem, czy dobrze dojechaliśmy, ale to jest naprawdę stadion Moreirense. Niewiarygodne, jesteśmy tutaj. Jest to kolejny stadion, który zaliczamy. Ile to jest kibiców? 5000?
Coś takiego, no.
Coś takiego, ale naprawdę tutaj jest niezła dziura. Jedziemy dalej. FC Vizela, kolejny przystanek, ale dalej nie możemy iść, bo brama jest zamknięta. Nic z tym nie zrobimy. W końcu sensowny stadion. Guimarães jest to kolejny klub, który odwiedzamy. Byłem kiedyś na tym stadionie na Lidze Narodów, kiedy gra reprezentacja Polski z Portugalią. Tutaj chyba nawet gola strzelił Arkadiusz Milik i tutaj zakończył się ten mecz remisem 1-1. Więc tak, słuchajcie, zmiana za kółkiem, jest zmęczenie. Mamy teraz 30 minut na kolejny stadion. Ja chyba zrobię chwilę drzemki, a Kuba teraz to pociągnie, ten wózek, też że tak powiem.
Jedziemy z tematem.
Kolejny stadion na naszej liście, tym razem klub Sporting Braga. Przed nami jeszcze w sumie dwa loty samolotem, trochę tego jest, ale my się nie poddajemy. Mam nadzieję, że uda nam się wykonać to wyzwanie. Żółwika zbijam. Będzie ciężko. Chociaż samochód nam ten daje radę. Gdzie teraz?
Szczerze to nie wiem.
Dosyć szybko pamiętam, że zaczęły nam wpadać kolejne stadiony. Stadion za stadionem. No i to też na pewno budowało, no bo jak widzieliśmy już na swojej liście 8, 9, 10, 11, 12 stadion, to wiedzieliśmy, że powoli zbliżamy się do celu. Chociaż tak dużym wyzwaniem jeszcze dla nas pozostawał fakt, że musimy dojechać na lotnisko w Porto, jeśli chcemy zdążyć na samolot na Maderę, a musieliśmy zdążyć, żeby po prostu w ogóle dać sobie szansę na zrobienie tych stadionów w 24 godziny. Serio, dycha i wsadzasz rękę i daje ci dychę.
Tak?
No.
Dawaj. <laughs> Jak to zdjęcie tak.
Nie, dobra, widzowie, serio. Znajdujemy się przed stadionem.
Famalicão.
Dokładnie tak. Kolejny pięciotysięcznik zdobyty. To naprawdę jest stadion. Wiem, że to wygląda tak, jak wygląda, ale tutaj rzeczywiście rozgrywa ten klub swoje mecze w najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Lidze Portugalii. Widzowie, tak jak widzicie, dotarliśmy Gil Vicente. Ten stadion nawet fajnie się prezentuje, więc nic nie mówimy, bo czas nas goni. Szybkie zdjęcie tylko jeszcze. Please, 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 please. Na szybko, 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 szybko.
Jesteśmy w miejscu, w którym już kiedyś byłem. Stadion FC Porto. De Dragao. Zwiedzając ten stadion, byłem na murawie, na trybunach, w szatni, w muzeum. Coś pięknego, witam ponownie, ale musimy jechać dalej. Ostatni stadion przed nami, jeśli chodzi o Portugalię kontynentalną. Boavista Football Club to jest nasz ostatni stadion, jeśli chodzi o Portugalię kontynentalną. Teraz już udajemy się na lotnisko, będziemy lecieć na Maderę. Później zrobimy jeden stadion na Maderze i udajemy się na Azory i tam będzie kończyć się całe wyzwanie. Czy nam się uda? Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że to jest bardzo, bardzo trudne, jeśli chodzi o wykonanie. Dużo będzie zależeć od tego, jak szybko będziemy sprawnie poruszać się na lotniskach. Jedziemy dalej. Trzymajcie kciuki. Dobra, to co? Odrzucamy tak? W tym?
No wydaje mi się, że bardziej tam, ale dobra.
Nakładam te kluczyki, to jest Europcar, to jest to.
No tak, to jest to.
I w jak prosty sposób ten samochód przestaje być nasz, nie?
Z racji tego, że czekamy na lot na Maderę, no to sobie teraz postawimy jakiś kupon na weekend, bo będzie grała Liga Portugalska. Daję na Benfikę, daję na Gil Vicente, daję na Ferreira, daję na Guimarães, daję na Porto i daję na Sporting Lizbona i jeszcze dorzucam tam Bragę. Łączny kurs to jest 25 i to sobie zagramy za 5 dyszek i zobaczymy, czy to wejdzie. Potencjalna wygrana 1278 zł. Że mamy spore opóźnienie, bo już jest 9:19, pokazuje nam, że będziemy na 9:24, a my musimy na 10:00 wrócić do lotniska. W tą stronę jedziemy z jakieś 40 minut, więc robi się dosyć niewesoło. No i zaraz będziemy Was update'ować, jak ta sprawa wygląda. Dojeżdżamy do stadionu, szybka akcja, szybkie zdjęcie, szybkie nagranie Instastory, szybkie wspomnienie na filmie. Wygląda to naprawdę na potężne, potężne miasto i tutaj w ogóle jeszcze będziemy wracać, bo to Madera to ogólnie jest praktycznie no, końcówka naszej całej podróży w Portugalii, więc tutaj jeszcze też będzie ciekawy content do kręcenia. Jesteśmy, dojechaliśmy pod stadion. Tak on się prezentuje. Musimy teraz jechać na lotnisko, mamy kolejny lot na Azory. Lecimy. Madera to jest też wyspa, na której wychował się Cristiano Ronaldo i będziemy robić filmy. Ten film pojawi się też niedługo na kanale. Jak po prostu odwiedzamy jego pierwszy dom, jego dom też, który tutaj się znajduje na Maderze, jego hotel, restaurację, więc będzie wiele filmów z Madery. Wyczekujcie tego, bo to naprawdę będą fajne materiały. Ale teraz chcę Wam jeszcze przypomnieć, że możecie licytować koszulki na grupie na Facebooku. Pomagamy Igorowi. Jeśli nie możecie wylicytować, zachęcam Was, żebyście po prostu albo udostępnili ten film, albo udostępnili zbiórkę, zrzutkę, cokolwiek. Tutaj każda pomoc się liczy i mam nadzieję, że razem, wspólną siłą, jesteśmy fajną społecznością, jesteśmy w stanie pomóc Igorowi.
Dolecieliśmy na Azory, czekamy na nasze bagaże i zaraz jedziemy na stadion. Mamy lekki zapas czasowy, chociaż lot był opóźniony. Taksówką dojedziemy na stadion. Dolecieliśmy na Azory. Zmęczenie było dosyć spore. Ja wtedy zaobserwowałem wśród właśnie ekipy, że jest już no, powoli mały kryzys i każdy wyczekuje rzeczywiście finalizacji <laughs> całego naszego projektu. Widzowie, 13:59, minuta do godziny 15 czasu portugalskiego. Jesteśmy właśnie już na Azorach. Ostatni stadion, 18 na 18, całe wyzwanie zaliczone. Jestem mega podekscytowany. Teraz jeszcze nagramy szybko Instastory, żeby widzom przekazać, gdzie właśnie się znajdujemy. Santa Clara, ostatni stadion, 18 na 18 zaliczony. Wyzwanie całe wykonane. Liga Portugalska 24 godziny zrobiona. Prawda jest taka, że jestem mega podekscytowany tym całym wydarzeniem. Umówmy się, to nie było łatwe wyzwanie z racji tego, że musieliśmy zrobić to w Portugalii kontynentalnej, polecieć na Maderę, teraz na Azory. Kosztowało to nas jako ekipę bardzo dużo sił, ale udało się zrobić i co najważniejsze, jest to rzecz, którą robimy dla Igora. Będziemy zbierać na jego protezę. Wy możecie poprzez licytację koszulek także pomóc, możecie udostępniać tę licytację i tym samym będziemy trafiać do jak największego grona osób i razem uda nam się wtedy zebrać pieniążki dla Igora. Zachęcam do pomagania. Ale to nie jest koniec naszej wyprawy. Jutro znowu lecimy na Maderę i tam dopiero zaczyna się kręcenie kolejnego kontentu. Jest to wyspa, na której urodził się Cristiano Ronaldo. Czekam na Wasze propozycje, jeśli chodzi o kolejne stadiony, gdzie mamy teraz jechać, jaką ligę mamy odwiedzić. Ten stadion tak naprawdę to zrąbałby nam cały plan, nie? Bardzo chciałbym jeszcze podziękować zakładom bukmacherskim Superbet, które wspomogły całą akcję. Cieszę się, że razem jesteśmy w stanie pomagać i tutaj też wielkie podziękowania dla każdego piłkarza, który przekazał swoją koszulkę. Specjalne przekazanie. Radek podpisał się koszulka Wieczystej Kraków.
Przekazuję koszuleczkę dla Igora. Akcja charytatywna, która tutaj Qesek nagrał fajny odcinek. Oglądajcie, wspierajcie.
Pojawi się teledysk i piosenka odnośnie tego całego wyjazdu. No i mam nadzieję, że widzimy się niebawem. Siemanko.
I kolejny cel spełniony. Robię to na zajawce, bo ona nadal nie mija. A każdy sukces to nadal, byku, najlepsza chwila.